Cześć, witam w kolejnym odcinku z Forge of Empires. Tym razem nie będzie odcinek polegał na graniu, a na otwieraniu wszystkich złotych skrzyń za puchary, które udało mi się zarobić przez wszystkie dni Mistrzostw Europy. Portugalia właśnie wygrała w doliczonym czasie w dogrywce 1-0 z Francją, a my możemy w końcu zająć się otwieraniem pucharów FoE Soccer Cup. Została godzina 25 minut do końca całego eventu. Mogę ostatni raz jeszcze strzelić i się nie udało. Ani razu jeszcze nic nie kupowałem, nie traciłem pucharów od samego początku do końca. Nastał właśnie teraz czas, by te złote skrzynie zacząć otwierać. Myślę, że około 9 skrzyń da radę otworzyć. Pierwsza skrzynia. Trybuna, obiekt dekoracyjny. Nie jestem z tego zadowolony, bo to zabiera tylko miejsce i chyba dużo nie daje. Boisko piłkarskie, budynek, na który polowałem, ale jednak bierze to dużo miejsca i nie wiem, czy opłaca się to stawiać. Ja będę musiał po prostu na forum zobaczyć opinie innych graczy. Dwie skrzynie otworzone. Dalej, trzecia skrzynka. Świątynia wiedzy. Punkt rozwoju może być. Czwarta skrzynka. Wieża sygnałowa, obrona również się przyda. Piąta skrzynka. Sektor. Nie za fajna dekoracja. Szósta chyba skrzynka. Znowu trybuna, nieciekawie. Siódma skrzynka, chyba najlepsze, co mogło się trafić, zestaw do renowacji. Jest to chyba bardzo wartościowe. Drugi zestaw, który już mam w inwentarzu. Kolejna skrzynka. Dwa plany obserwatorium. No i otwieramy skrzynię ostatnią. Paczka strzałów. No praktycznie wszystko trafiliśmy. Jeszcze postrzelamy tymi ostatnimi strzałami. 5 strzałów. Mogliby się postarać i dać więcej. Ale już nic i tak nie zdziałamy.
No i to tyle. Już nic nie kupimy za tę resztę pucharów. Właśnie taki łup z tych skrzyń. Zestaw do renowacji, świątynia wiedzy, którą postawię kolejną już. Jeszcze mamy wieżę sygnałową. Tutaj gdzieś się wepcha. Dobra. I co tam jeszcze? Boisko piłkarskie, tylko jedno się trafiło. 2 punkty na dzień. To dość sporo. Akumulując jeszcze wszystkie inne budynki, które produkują mi punkty. Może postawimy? Czy to za dużo miejsca jednak? No, bardzo dużo, można powiedzieć. Tyle co perła prawie. Na razie nie stawiam. Będę musiał po prostu się dowiedzieć, czy się opłaca ją stawiać. Tak więc dziękuję za obejrzenie filmu. Króciutki, jeżeli się podobał, poproszę o łapkę w górę, komentarz. Zapraszam również do polubienia fanpage'a na Facebooku. Tam dowiadujecie się często na bieżąco, kiedy film wrzucę, co planuję i tak dalej. No, możecie prywatne wiadomości do mnie pisać, co mam nagrać, pomysły jakieś, bo sam nie jestem czasem w stanie wymyśleć czegoś, co mogłoby zaciekawić, by nagrać i wam pokazać. Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!